Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Pewnego dnia przyszedł do Jezusa trędowaty i upadłszy na kolana prosił go: jeśli chcesz, możesz mnie oczyścić. A Jezus, zdjęty litością, wyciągnął rękę, dotknął go i rzekł do niego: chcę, bądź oczyszczony. Zaraz trąd go opuścił i został oczyszczony. Jezus surowo mu przykazał i zaraz go odprawił, mówiąc mu: bacz, abyś nikomu nic nie mówił, ale idź, pokaż się kapłanowi i złóż za swe oczyszczenie ofiarę, którą przepisał Mojżesz na świadectwo dla nich. Lecz on po wyjściu zaczął wiele opowiadać i rozgłaszać to, co zaszło, tak że Jezus nie mógł już jawnie wejść do miasta, lecz przebywał w miejscach pustynnych, a ludzie zewsząd schodzili się do Niego. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Ten opis uzdrowienia <clears throat> trędowatego znajdziemy we wszystkich trzech Ewangeliach synoptycznych, i u Marka, i u Mateusza, i u Łukasza. To znaczy, że to było bardzo ważne wydarzenie. Ale ta Ewangelia Markowa, którą my dzisiaj odczytujemy, ona jako jedyna nam mówi o tym, dlaczego Jezus go uzdrawia, jaki jest motyw tego uzdrowienia. I Marek pisze, że Jezus był zdjęty litością. Może to nie jest dokładne tłumaczenie tego, co tam jest w oryginale, bo pewnie trudno jest w ogóle przetłumaczyć ten tekst. Na przykład Hieronim, kiedy tłumaczył na łacinę, mówił, że Jezus był poruszony miłosierdziem.
Jezus jest dotknięty do głębi, możemy powiedzieć, do trzewi. Jezus jest poruszony, jest jakaś burza w nim w ogóle na widok tego człowieka. Papież Franciszek, jak komentuje tę scenę, a w ogóle to jest taka bardzo ważna dla niego scena, często ją komentuje, to przeciwstawia tej scenie taki obraz człowieka współczesnego, który wobec dramatów robi zdjęcia. Widzi człowieka cierpiącego i robi mu zdjęcie. My wiemy, że dzisiaj sfotografowaliśmy naj, najstraszniejsze rzeczy na świecie. Są takie zdjęcia, pamiętam, poruszające, jak dziecka, które jest, siedzi na gruzach domu, a obok niego są ciała jego rodziców. I ciekawe jest to, że, że tych zdjęć jest tak bardzo dużo, że one przestają nas poruszać. Dlaczego Jezus jest tak poruszony? Co, co jest tajemnicą Jego, Jego serca? Co jest tajemnicą tego, że właśnie On jest wzburzony wręcz, poruszony do trzewi? To słowo zdjęty litością, poruszony do głębi, pochodzi od takiego słowa greckiego splagna. I ta splagna to mo- mo- może oznaczać wnętrzności, to może oznaczać trzewia. Ale ta splagna oznacza też, może oznaczać też macicę. I kiedy papież Franciszek o tym mówi, to ma taką ciekawą intuicję, że, że Jezus tego człowieka, tego trędowatego, miał już wcześniej w sercu. On go już wcześniej nosił w sobie. On był w nim. On go nosił w swoim łonie. A więc to, to nie jest jakiś człowiek obcy dla niego. Można by powiedzieć, że Jezus go traktuje jak dziecko. A więc to nie jest ktoś, kogo możesz sfotografować i zostawić. Możesz o nim zapomnieć. To dlatego on jest tak bliski Chrystusowi. Do, do tego stopnia jest bliski, że Jezus go dotyka. To jest czułość, nie? Ta, ta bliskość, to noszenie go wcześniej w sobie wywołuje czułość w Jezusie. Jezus go nie uzdrawia na odległość.
My wiemy, że Jezus nie zawsze uzdrawiał. W Izraelu wtedy były pewnie setki, jeśli nie tysiące ludzi chorych na trąd. Ale nie był wobec nich obojętny, znaczy każdego z nich nosił w sobie. Jest taki obraz Jezusa ukrzyżowanego, średniowiecznego malarza Grünewalda. Ten obraz jest w Colmar we Francji. On był malowany dla takiego szpitala, w którym posługiwali zakonnicy. Oni się nazywali Antonianie w średniowieczu i, i oni się zajmowali głównie ludźmi chorymi na, na, na choroby skóry. I wobec tych chorób byli bezradni. Bardzo często byli bezradni. I wtedy poprosili tego malarza, tego artystę o ten obraz. I on przedstawił Jezusa pokrytego wrzodami. Jezusa wręcz napuchniętego, napuchniętego. I ludzie, którzy patrzyli na ten obraz, doznawali pokrzepienia. Wielu z nich słyszało to, co pisał w tamtych czasach Tomasz à Kempis w takiej słynnej książce o naśladowaniu Chrystusa. A Kempis pisał: przyjdź pod mój krzyż i znajdź wytchnienie. To znaczy możesz zobaczyć siebie, swoją chorobę w Nim, w tym Jezusie. Albo możesz Jego zobaczyć w twoich ranach, w twoim wykluczeniu. On ciebie nie uzdrowi, ale ciebie dotknie, bo się jednoczy z tobą, bo jest właśnie czuły, bo ciebie wcześniej nosił w sobie. My bardzo często nie jesteśmy w stanie wielu ludzi uzdrowić. Nie mamy często takiego pomysłu, jak zmienić ich życie. Są takie historie, wobec których jesteśmy bezradni. Ale możemy tego człowieka dotknąć z czułością. I to jest też niezwykle ważne dla nas. Jak sobie myślę o, o człowieku trędowatym, to, to zawsze wraca mi na myśl święty Franciszek z Asyżu. Dla niego trędowaci byli tak ważni, że o jednym takim spotkaniu Franciszek napisał w swoim testamencie.
I on był, jak wiemy, był bardzo człowiekiem światowym, moglibyśmy powiedzieć dzisiaj bogatym, modnym. Pisze Franciszek o tym, że widok człowieka trędowatego rodził w nim obrzydzenie. On nie był w stanie się zbliżyć do takiego człowieka. I pewnego dnia Franciszek przeżył coś niezwykłego, bo na widok człowieka trędowatego nagle poczuł taką, taki wewnętrzny przymus, że musi podejść do niego i go pocałować. Coś, czego nie był w stanie sobie wyobrazić. I potem pisał w testamencie święty Franciszek: Pan sam wprowadził mnie między trędowatych. Nagle to spotkanie z tym trędowatym nie pomogło trędowatemu, bo Franciszek go nie uzdrowił, ale przemieniło Franciszka. On zobaczył, że się w nim coś stało. Franciszek potem o tym pisał, to był początek mojego nawrócenia. Bóg wyzwolił we Franciszku tę czułość. Właśnie to doświadczenie Jezusa, że, że nosił go w sobie, że to nie był dla niego człowiek obcy. I dzisiaj czytamy te teksty o, o tej postawie Jezusa względem trędowatego, bo one są oczywiście nam zadane, bo one są zadane Kościołowi. Dzisiaj wielu ludzi mówi, że jesteśmy w pontyfikacie papieża, który dokonuje rewolucji, rewolucji czułości. Tak nazywa się pontyfikat Franciszka. Rewolucją czułości. A więc to są takie postawy, to są takie motywy, to jest taka wrażliwość, wobec której Bóg mówi: chciałbym, żeby ona była w Kościele. Chciałbym, żeby ona była wśród chrześcijan. Chciałbym, żeby promieniowała. Dzisiaj o to się módlmy dla nas. Właśnie, żeby ten motyw, ta postawa, to królowanie Jezusa w nas rodziło taką czułość względem tych, którzy czują się odrzuceni, ale żeby też uzdrowiało, uzdrawiało to nas.